Elo, z tej strony Mati, ja was witam w serii od zera do milionera, czy jakoś tak. W dzisiejszym odcinku się muszę odpalić mojego ciągnika.
A mnie za, a o mnie zapomniałeś?
Jest z nami MAKS, DRAGON jest w tle, przywitaj się.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć.
Niestety w tle, ponieważ pobrał głupią aktualizację i nie, nie może z nami grać.
Kultura osób.
Jak widzicie, dzisiaj będziemy sobie grać.
Wy też mieliście tydzień na pobranie, kurde no.
W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, siewnik wypożyczony z Amazona, jak ktoś nie oglądał, poza odcinkiem zakup... E, nie poza odcinkiem, co ja gadam. E, na odcinku zakup...
Poza odcinkiem wypożyczyliśmy, tak, poza odcinkiem wypożyczyliśmy.
Na, poz... na odcinkach u Maxa i Dragona też, też zachęcam do oglądania, bo tam właśnie są prace. E, też jak ktoś nie oglądał, to zakupiliśmy sobie New Holland, do New Hollanda tura i końców i opryskiwacz z Amazonu. I sprzedaliśmy jedną wiatę, nie?
A gdzie jest New A gdzie jest New Holland?
Co, New Holland będzie, będzie, potem będziemy jeździli z tymi, z, z, jak posiejemy sprzedawać zboża, ale to potem.
Ale nie ma go.
Ja próbuję naprawić sobie farminga.
No dobrze, może DRAGON potem wbije.
Uj, usuwam wszystkie zapisane gry.
I nazwa gry DRAGON, jakby wbijasz, to jest bez nazwy gry, tylko hasło Agro. Wiesz jakie hasło, nie? Nie będę mówił na odcinku, żeby ktoś potem nie...
No wiem, usuwam patcha teraz, odinstalowuje mi się. Jak tak to znajdę, F.
Jak widzicie, no MAKS dzisiaj jako, nazywa się w grę jako Pączek.
<laughs> Tak się nazwałem.
Ja dzisiaj jestem znów kobietą.
Bekowo.
No, jestem znów kobietą, muszę wreszcie się zmienić, ale coś nie umiem, ale muszę się zmienić wreszcie, bo ja nie...
Kobiety na traktory.
No. Jak widzicie, no siejemy, co my siejemy pszenicę, nie?
No, pszenicę.
No dobrze, siejemy, myślę, że to ładnie wyjdzie.
Ale omijaki. Aha, bo to ja kultywowałem. A nie, to nie ja kultywowałem. Aha, to ty
Ja i DRAGON.
kultywowałem.
Ja trochę omiaku zrobiłem, bo wtedy dzisiaj myślę, że będzie chłopaków lepiej słychać oby.
No, po... ale jak będzie kiepsko, to ja nie wiem, to zrobię.
To, to, to wtedy to będzie ostatni odcinek taki.
Boże, Achtunga do ust.
Co?
Jak zaznaczyłeś tą opcję, co ci kazałem, jak zaznaczyłeś tą opcję, co ci kazałem, to raczej powinno
Boże, Achtunga.
Dobrze, widzicie, może dzisiaj ma lepsza jakość, bo mam nowy mikrofon.
pomóc.
Co ty, MAKS, od razu odwalasz, tak ty... Jak widzicie, no MAKS jakoś szaleje tym siewnikiem.
Teraz pokażę coś ci?
MAKS, ty włączyłeś to nawożenie? MAKS, ty nawozisz tym siewnikiem?
Co? Co na głowę?
No, nawóz masz, masz tam wsypany?
To można? No, mam.
No to dobrze, to włącz ten nawóz.
No. Cały czas?
No dobrze, mi się coś źle, tekstura mi się skończyła. No widzicie, nam czeka, czekają nasz aż do posiania trzy pola.
Halo?
Troszeczkę dużo.
To siejecie te duże, te po rzepaku.
No i jeszcze tamto, tamto jedno, bo chcę wszystko zrobić. Jed, aha, jedno sojem, jedno jęczmieniem, drugie pszenicą, wiesz?
Co nie? DRAGON? Tak może być.
No wiem. Chyba tak.
No.
A ja jak wbiję, to pojadę po nawozy jakieś.
Nie, bo ja sprzedawał zboże New Hollanda. Nawozy... Wtedy zrobiłem takiego fajla u Dragona, że dwa, dwie palety naraz wziąłem i się z nawozu zrobiło się zboże. Niestety.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja cię...
No bo wziąłem.
<clears throat> Ja tu mam... Ej, ja cię pokonałem, bo jak widziałem na odcinku, to ja Bobcatem sobie wziąłem poza odcinkiem trzy, haha. Dwa na dole, jedno na górze.
A ja nie wiem, co to jest za problem. Ja tak ładowałem, pamiętam, na paletę nawet po trzy, czy to nawet po cztery.
Ups, teraz widzowie mo- teraz, teraz widzowie mogą...
Brałem dwie na dwie i cztery.
Widzowie mogli się widzieć moje hasło, ale będzie zmienione. Niestety, bo DRAGON jak wbijesz, to nazwa gry F. F. Jak flet.
Dłużej.
No.
Ty jak piutek.
Jak co?
A hasło jak...
<laughs> Dobra, widzę auto.
Uuuu.
Co? Hasło tak jak zawsze.
A u ciebie, Mateuszek, jutro odcinek?
Co? No tak, w sobotę, bo dzisiaj trzynasty się wstaje, bo nagrałem to w piątek, dzisiaj drugi.
Jutro u ciebie.
To jaki popraw?
E, MAKS, tego, zmieniasz zboże sobie na tego, na... Wiesz jakie zboże siejemy?
No.
Tego, tak to drugie. Drugie, jak masz pszenicę, to jęczmień, nie?
Soja.
To jest jęczmień, to drugie?
Drugie. <laughs> Siejemy drugie.
No to drugie śmietniku. To drugie śmietniku.
To teraz trzecie się jemy, to teraz trzecie się jemy. <laughs>
Nie! Na tym drugim polu widzisz mojego case'a?
No widzę.
To na tym polu siejemy jęczmień.
Widzę swoje.
To przepraszam, że ja tak się wtrącę, ale jak u Mateuszka w sobotę będzie odcinek, to możecie mi pod nim składać życzenia, ponieważ mam urodziny wtedy.
No, lepiej późno niż późno.
Tak, życzę dużo flachy.
A no właśnie, jakie ty mi życzenia, Mateuszek, z jakiej okazji złożyłeś dzisiaj?
<laughs>
Z urodzin.
A skąd ty wiesz, kiedy ja mam urodziny?
Na sklepie kupię.
Pokazuje się powiadomienie.
No właśnie. Dobra, MAKS, e...
Nie, no nie wyzywaj się. A ja mam jutro, a nie dziś.
Proszę. Tego, co ty włączyłeś? Co masz włączyłeś? E, jęczmień?
No, taki. Uuu, ale wróżę daje.
Tak.
Ja, e, ja dzisiaj Bączek sobie kontynuuję. Tam jakiś dy hashtag wykrzyknik.
Jak widzicie, jak widzicie tutaj była wiata, którą sprzedaliśmy, ponieważ ona co nie będzie potrzebna, jakiś dzień, jak zakupimy pług, to będziemy to pole poszerzali. Ej, już to pole urosło!
<laughs>
Stoi, zapomniałem wyłączyć tego szybkiego rośnięcia. Już, już to urosło.
<laughs> <laughs>
Nie o to chodziło.
Jak ktoś będzie robił funny moment, to bardzo polecam tę, tą scenę.
Ja to...
Już mi zbory urosły ten drugi.
Sieje, sieje. <laughs>
Tego, ale Max, siejemy raz przy razie? Czy... Tak, dobra.
Nie wiem, siejmy jak siejmy.
Co tu po mnie coś tam pisał?
Dobrze.
Na Skype.
Dobra, jedziemy. Siejemy. Bączek Max.
Dlaczego ja nie sieję?
Co ty nie sieje?
No.
No, ale mam ściąg.
Ile, ile macie, ile masz minut, Mateusz?
Eee, sześć.
Ty nie mogę siać. Dlaczego nie mogę siać? A nie, sieję.
Co?
Sieję.
Siejesz, co ty gadasz? Szkoda, że nie ma znaczników,
No nie wiem, bo to...
To mo...
bo tak trochę tam teksturę słabo widać.
A ty jaki my wypożyczyliśmy siewnik?
Siewnik z tego Amazona.
A, ten taki na...
Bo on ma nawóz od razu, nie?
Jak on nie, jak on nie ma kółek?
To nie jest Amazon geniusze, to jest jakiś, to jest jakiś ten niemiecki.
On nie ma znaczników.
G- Great Plains.
A to jest Amazone. A, a Amazon jest niemiecki.
No, ale to jest jakiś inny.
To jest Amazona, tylko to jest model, a nie ma na... No, no, super. My...
Gdzie? Nie! To nie jest model. Zobacz sobie w sklepie.
To zobacz w sklepie, no. Zobaczę. Sie...
Dobra, na razie się.
Gdzie... Siewnik to jest... A, sorry, to jest gra coś tam. Przepraszam, moja pomyłka. Widzowie i nie widzowie. Max.
No, ja tu mówię Galtosusia, a tu...
Stój, Max, bo ja muszę tam zadążyć na to. Wiesz co, siej już z drugiej strony, okej?
No. A mogę przejechać przez środek?
Siej. Co?
Mogę przez środek przejechać?
No dobra, to będę jeździł za tobą. Albo nie, jedź na drugą stronę i wtedy by ci fajnie to wychodziło.
Iu. Teraz patrz na drifty końskie.
Chyba bączkowskie.
Iu.
Oczywiście jakby ktoś pytał mikrofon, to jest marki Tracker, takie, tak jak moje słuchawki.
Czemu to tak powoli się...
To jest New Holland, tam będziemy się sprzedawali. Jak, jak tam DRAGON?
Dlaczego?
Już, już tam włączałeś? Już ten patch wywaliłeś?
Człowieku, mi usunęło całą grę, ja muszę od nowa instalować i dopiero jedna trzecia jest instalacji.
To może dzisiaj na odcinku Maxa albo na Dragona po, pogramy, bo jak wiecie, jeden odcinek jest u mnie, drugi u Maxa, czyli u Bączka, a kolejny jest u Dragona. Nie no, najlepsze.
To ja nie wiem, w końcu jakiej kolejności będziemy nagrywać.
No ma, ja, Max i ty.
Bo ostatnio to ja wcześniej wrzuciłem.
No tak, ale no, bo tak, bo Maxowi się, Maxowi wtedy jeszcze funny moment, jedną, jedną z orężadą, to wszystko tam robił. Dlatego tak długo to nie Max.
No.
Bo on montuje filmy, a ja nie montuję.
Takich gameplay też za bardzo nie montuję.
Montował.
Nie no, nawet tak to powoli aż nie idzie, nie Max? No, nawet chyba zdążymy w moim odcinku to polecieć szybko, nie? Ile masz zbiorników?
Czyli trzysta siedemdziesiąt osiem.
Ja mam siedemdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć, bo ja się tym wypożyczyłem.
To jest sto dwadzieścia trzy.
A ja się nudzę, bo nawet YouTube'a sobie nie mogę włączyć, bo będą prawa autorskie.
No, mogę się przepić i zablokuję ten film. Dobrze, tutaj włączę tam akurat.
Śmieć.
A czemu akurat się nazwałeś Bobkiem? I w ty- teraz stójcie, chłopaki, mogę ci powiedzieć, na, postanowiliśmy tak, że będziemy kupowali pług yy, i talerzówkę z Kvernelanda i siewkę. Dlaczego siewkę z Kvernelanda?
Kurczę.
Ponieważ
Kurczę.
ponieważ potem jak będziemy już sobie
Ja podgłaśniałem, podgłaśniałem kompa i mi się wyłączył siewnik.
tego i potem będziemy widzowie chcieli sobie zakupić siewkę, bo potem na przykład będziemy kupowali z Väderstada siewnik, to on nie ma nawozu, też chce zakupić siewkę. No Max, mieliśmy grać realnie na tej serii, a ty tak dużo musieliśmy w ogóle.
Ło, poważne słowa.
No bo i wjeżdża we mnie case'em, nie no.
Kurde, telefon mi blumknął. Co to się zastanowię.
To ile tak będzie to instalowało Dragonie?
Mam już pół tego. A możesz do mnie mówić po imieniu, jak chcesz. Mi to wszystko jedno.
E, Max, czemu to jest inna tekstura? Widzisz?
Gdzie?
No patrz, tu ta zasiana jest taka inna i ta jest inna.
No jest.
Dlaczego?
Nie wiem.
Właśnie musimy mieć lagi chyba serwerowe. Aż mamy już dobrze. Musimy mieć jakieś lagi serwerowe.
Ja nie miałem nic takiego.
Ja miałem.
O, a ja sobie włączę Actionę i mi się instaluje.
Dobra, to sobie włącz.
A potem mamy chyba iść do Maxa coś nagrywać, no nie?
E, to potem jak skończymy te odcinki na moje. Tam jest mi zboże urosło, o, nie o to mi chodziło, no ale okej. Najpierw urosło.
A kto będzie tam hostem?
Co?
Kto tam będzie hostem? Max.
No. No jak widzicie dzisiaj case'owo yy, zielon, czerwono-zielono akcja.
Hmm. Szkoda. A wiecie, że, ej, wiecie, że Case i New Holland to jest to identycznie to samo?
No,
Tak, wiem.
no wiemy, ale New Holland taki będzie sprzedawany, bo chcą zakupić tego T coś tam, nie?
No wiem.
Tę piątkę czy tę szóstkę?
Piątkę.
Jak kupię...
A może zrobimy też takie zbieranie zło- złota.
No właśnie tak na tym myślałem, ale czy to na razie, na razie jak już, wiesz co, może Dragon, może potem jak se już te pola sobie potworzymy większe tym pługiem i tak dalej, jak wszystko to ogarniemy.
Ja już zbierałem na swoje... Po co robię?
Ja myślę, że po, ja myślę, że po piętnastu odcinkach można by było iść zbierać złoto.
No właśnie, a teraz będzie już chyba trzeci?
Ja...
Nie, to będzie czwarty odcinek u mnie, bo tak numerujemy.
Czwarty.
I już, już seria będzie się zmieniała, to będzie od zera do milionera, a nie od grosza do miliona, bo się nie rymuje, a chcę, żeby się rymowało.
Nie, to a to moje ładnie.
DRAGON, jaka ci się bardziej podoba?
A mi to, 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 to i to się podoba.
Aha, bo tak chciałem, żeby się rymowało, ale i tak znów będzie, będą pewnie hejty, że odgapiam, ale każdy może taką nazwę sobie dać. O,
No, no też.
co?
No.
A twoja seria też widziałam gdzieś takie nazwę e, od grosza do miliona. Widziałam gdzieś taką nazwę.
Gdzie?
Na YouTubie.
Nie, było mm, Bolek, pamiętam.
Ale nie!
Przepraszam, że teraz...
Od jakiegoś youtubera, który ma podobnie subskrypcji tyle ile ja, jakoś pięćset widziałem. No wiecie, no ładnie to idzie.
O, prawie się zainstalowało.
Myślę, że będzie miniaturka, jak nie zrobię, to przepraszam, ale ej, co ty Max odwalasz? Jakie to miniaturka? No Max!
Dobra, ale na następny tydzień postaracie się kup- pobrać tego patcha.
A wiesz co teraz? Pobierz patcha, bo mamy tego pierwszego, drugiego patcha mamy Max, nie?
No.
No wiem, ja go sobie doinstaluję teraz, ale mi chodzi, że...
A to się będzie pobierał pięć godzin chyba.
No.
No nie przesadzaj.
Bo jak... No.
No, no tak mi się pobierało. pięć sześć godzin.
Gigabajt u was się będzie pięć godzin pobierał?
No.
No ma, Bączek, co ty robisz? No graj realnie.
Nie no, u mnie się pobierało z cztery godziny, trzy.
No to właśnie, to dzisiaj nie zagramy na Maxa, tak?
No to mi nie chodzi, że teraz, mi chodzi, że za tydzień, no za tydzień.
A, czyli Max będziemy kiszonkę robili w dwójkę?
Nie, no ja zainstaluję teraz drugiego tego, bo ja mogę jednego patcha zainstalować, nie muszę dwóch.
No dobra, ale nie rozumiesz, że to będzie się pobierało trzy godziny, a chcemy o szesnastej gdzieś już tą kiszonkę robić?
Ale mi chodzi, że nawet w poniedziałek pobrać, tam we wtorek, nawet w czwartek za tydzień. Żeby na następny tydzień mieć patcha.
Aha, to Max, to w tym to, to dzisiaj będziemy samemu grali u ciebie, nie?
O kur...
A czemu samemu?
No jak ty nie będziesz?
No ja mogę.
No. Dobra.
No jak to zrobimy?
No właśnie.
Jedna.
Ja ci cały czas to tłumaczę, że ja po prostu mogę jednego zainstalować patcha, ja nie muszę od razu dwóch instalować.
Mamy jedno. Dobra, się pogubiłem.
Bo jak ja instaluję grę, to mam podstawowego patcha.
No a my mamy tego pierwszego. Czyli nie...
Macie tego pobranego pierwszego, tak?
Tak.
No, a ja mam oba patche
Max, omijaki rób.
No ale ja jadę po siew.
Co?
Po siew jadę.
Aha, nie starcza?
Zero jęczmienia.
A ja mam oba instalatory patchów na kompie, to zainstaluję tego pierwszego.
No dobra, zobaczymy, może pyknie.
Tylko. Ja wam mówię, że zadziała. A jakie hasło Mateuszek tam jest, czy bez hasła?
Co, hasło? No, Agromati. I tak będzie zmienione, bo już widzowie wiedzą, to będzie musiało być zmienione na następnym. Agromati z dwóch liter, nie? I spacja po agro. No wiecie, ja to idę do siebie.
U ciebie się, u ciebie się, ej, u ciebie się wyświetli, jak ja teraz bym napisał na Skype'ie?
Nie. Nie, wyświetli się. Wyświetli się, co? Na odcinku będzie...
Kurde. A mam pomysł na nowe hasło.
Dobra, to napiszesz mi tego. Poza odcinkiem.
Bączek!
Ja ci napi- napiszę na Facebooku, chyba że masz włączonego Facebooka.
Mam włącz... Nie, można pisać, można pisać. Już, już odcinek trwa.
Najpierw musisz napełnić narzędzie. Gdzie ja mam to napełnić, Boże?
Wiesz co?
To wszystkich rozwali.
Wiesz co, Max? Weź mojego case'a, weź mojego case'a.
Już.
Weź mojego case'a i, i dosiewaj omijaki, daj mi tego swojego case'a, okej? Max!
To napełnić.
To się pakuj się.
Ile Mateusz masz minut?
Mogę New Hollandem siać. Dajcie, ja chcę New Hollandem siać.
Nie no, nie wymyślaj.
Dlaczego?
No jedź, je, jedź za mną. Na pełnej w sensie.
New Holland.
Jedź za mną.
Ej, ty jakie my mamy plany na zakupy? Mamy na zakup Fernelanda, talerzówki, pług, kuna.
Pół. Talerzówkę z Finlanda, pół. E, tego. Przyczepę samozbierającą i kosiarkę i przyczepę dla palety. I właśnie, umiecie chłopaki robić tak jak Mafia Soles ma takie, taką tabelę, jakby potem mi się tak nie chce zapisywać na kartkę. Czy nie umiecie?
Ale co?
No, taką tabelę jak Mafia Soles ma, wydatki i tak dalej.
No to można przecież te w Sony Vegasie zrobić.
Max, przyjeżdżasz?
No to niech Max.
Gdzie to Max jest?
No ja,
Max!
ja tu, ja już mam pomysł, bo trzeba zapełnić ziarno, a nie.
No to jadę ci, mówiłem, że masz jechać za mną, a nie przyjechać. Już ci, już ci wiozę ziarno. Patrz.
Jakbyś, jakbyś chciał wiedzieć, to ten, ten właśnie jakby, bo ja chcę nasiona, a nie proszek.
No. Patrz.
Jezus, co ty, no, człowieku. Opanuj się. Daj, ja to zrobię. Co ty robisz?
Napełniłem ci, masz już to?
No, tak, okej.
No i przez ciebie się wysypało.
No dobra.
No,
Instaluję patcha.
Max.
dobra.
Omijaki rób, okej?
No wrzucaj.
No i masz to?
Nie.
Ile?
A, stop.
No to... <laughs>
Pomyliłem.
Rób te omijaki, co poprawię. Max, ale no normalnie graj.
Ja próbuję, tylko omijaki poprawiam, które mi każesz poprawić.
No to rób te omijaki, no i...
Ile macie minut już? Mateusz, znaczy ile ma minut minut.
osiemnaście.
Co?
Ty to na dziesięć minut wbiję, bo mi się kończy instalować patch.
No to samo. Ale tego New Hollanda to odstawię, bo będziemy musieli pewnie ziarno dowozić.
S A piętnaście będzie jakiś filmik.
Co? U mnie?
A, to wszystko w tym pudełku jest.
U mnie Max?
No.
Ale z widzami?
No.
E, następnym tygodniu, sorry widzowie, że nie w tym, ale nie ogarnę. Dobra, Max, ja poprawię. No co ty robisz?
Wiedziałam, że będę musiał klucz pisać. O kur...
Dlaczego to się jest?
Czego on ode mnie nie chce, to...
No jedzie za mną? I tu siejemy pszenicę.
No.
Ostrzeż... Ostrzeżenie mi na, na Skype'ie napisać.
Drag Power Case.
Siejemy pszenicę, teraz ja jadę pierwszy, mam nadzieję. No Max, co ty robisz? No Max! Masz się grać realnie, nie rozumiesz? Muszę się na, na odcinka potem wściekać przez ciebie.
Laga miałem.
Ta laga miałeś. Specjalnie wjechał we mnie, laga miał. Przepraszam, że tak szybko się wściekam, ale tak, taki jest ostatni. Pszenicę tu ustaw.
Nie. No, było muszę. Jak się...
Ej, stój, stój, bo mi się mnie zrobi.
Jej! O nie!
Co?
A wygracie na jakichś modach jakikolwiek?
Nie.
Jest! To mogę dołączyć.
No to wbijaj.
Ale tak zaraz skończymy odcinek.
Ej, stój, jeszcze dziesięć minut będzie.
Możesz, Mati, wrzucać czterdziestominutowy? Zrobimy jakiś godzinny odcinek kiedyś?
Może tak, ale potem mi się... Tamten odcinek pół godziny mi się przesłał dziesięć godzin na YouTube. Więc musiałam w nocy. E, Michał, wbijasz?
Czekaj. Sobie też. Dzięki.
To pole jest jakieś chyba największe, nie? Co tak? <laughs> Bączek sobie pojechał z tamtej strony, nie no. Myślałem, że będziesz koło mnie jeździł. Sorry, że nie będzie jeszcze intro. Co wy robicie? Michał, jesteś? Aha. Max, jesteś?
No jestem.
Ja jestem, jestem, jestem.
Aha, myślałam, że to sobie drugą stronę. Max, ile nawozów masz?
Dużo.
Ja osiemdziesiąt procent. Kolejny odcinek to będzie albo u Maxa, albo u Dragona. Przepraszam za hałasy. Musiałam, walnąłem nogą do tego, do, do, do burty. I widzisz, Max, to pole też będzie wolno poszerzyć, bo ona ma tutaj dużo trawy, nie? Patrz.
I to będzie wolno robić po bokach i tutaj posypać. To więc jak w następnym, w następnym odcinku myślę, że będziemy robili siewy i zakupimy sobie pług, bo na pług nam styknie i będę posiał sobie pola. A
Ej, wiecie, że teraz pracownika puściłem?
po co?
Nie wiem.
Bo mi kasę zżera, nie puszczaj.
Czekaj. Ej. Aha, bo mi się przecież ciągnik. Muszę odpalić. Mm,
A jak się serwer... Serwer dalej się F nazywa?
Tak, duże litery. Już ci mówię wszystko.
A mógłbyś zmienić nazwę, nie, nie wiem jaką i tam inną, byle jaką, tylko taką... Bo tutaj mam z dwadzieścia serwerów na F.
Agromati z dużych liter. I hasło takie same.
O, i teraz to ja mam! Pizza.
O, to teraz DRAGON i DRAGON i sprzedawaj tam, gdzie jest najdrożej. Okej? Zboże.
Wiem, co mam robić, nie musisz mi mówić. A ty wiesz, Mateusz, jak chować te F P S-y, te?
Uszyniak. Co?
Wiesz, jak chować możesz te F P S-y od Actiona?
Nie.
F sześć, tak mi oryginalnie było chyba.
Ale ja, mi, mi F P S właśnie ekran nie, nie pokazuje, mam schowane.
Mm.
Dobra. O, synchronizowanie danych z Uszyniak dziesięć procent.
no.
Czemu ty się nazywasz?
Kurde!
Czemu się nazywasz Uszyniak?
Bo tak się nazywa jako administrator na moim kompie, takie mam konto. Dobra, na, na max odcinek będę miał coś innego.
Nie, po co? Dobra, tam gdzie jest najdrożej, dać ci czas?
Ale ja takie dziwne wszystko mam rozmazane.
Max, co ty odwalasz? Czemu ty się jest...
Wyprzedziłem cię.
Max, no idioto jeden.
To ja lagi mam.
Co? Max, przepraszam, że cię powiedziałam na ciebie idiota, no ale miałeś przy, jechać przy jednej stronie, a siedzisz znów koło mojej.
Ale jak tak powiem, lagi mam.
No bo zaraz będziemy razem jeździć.
Tego, e,
Gdzie wieś słonecznik?
co?
Gdzie słonecznik wieś?
Tam, gdzie jest najdrożej. Albo ci podwyższyć czas, żeby było tam drożej. Ile za słonecznik chcą? Tam, gdzie jest najdrożej.
Cały czas cena tam rośnie, ale wiem, gdzie mam jechać.
Tam, to stój, ja ci dam numer, dam ci na pięć, nie? Ile ci dać, na trzydzieści? Na trzydzieści masz. Ty jedź tam, uro-, jak urośnie, to mi powiedz i przystopuję, okej?
No.
I już uro-, z-, urosła? Nej, bro-, Bączek, wycofaj się. Jedź na drugą stronę, jedź na drugą stronę. Bączek, na drugą stronę. Na drugą. No, mówię mu na drugą, no ma... Ma...
Masz.
Potem będą wyzywali, że gramy nierealnie. Jak? Eee, DRAGON, i co, już jest? Czy nie ma?
Jadę tu.
To już, da, już mogę czas zmniejszyć, tak?
No czekaj, bo ja nie wiem, ono cały czas podobno rośnie i rośnie dalej. Ale ja mam takie wszystko...
No i co, rośnie?
No ma strzałkę w górę, więc rośnie, ja nie będę cały czas patrzył, bo ja nie dojadę tam dziś.
Urosła? Jedź tam, jedź tam, gdzie na-, urośnie, rośnie i rośnie, okej?
No. Było tysiąc dwieście osiemdziesiąt ileś, a teraz jest tysiąc trzysta jeden.
To wy-, już wyłączę ten czas, co? Dobra.
Jeszcze może...
Jedź tam, gdzie najdrożej. Em, Max, czemu ty zatrudniłeś, czemu ty zatrudniłeś pracownika?
Nie, talerze się z, z ten.
Miałeś normalnym głosem mówić.
Panie, no talerze się popsuły, poobdzierały się, w zimę weszły, koła przedziurawione.
Weź, Max, masz normalnym głosem.
No i patrz, nie mogę odpalić.
A jak skończymy ten odcinek nagrać, to ja na chwilę będę musiał wyjść i wejść.
Nie.
Max, no. Chyba nie będę, chyba cię wywalę z teamu.
Dlaczego?
No bo mówię ci normalnie, realnie.
A ten M T Z osiemdziesiąt dwa to kiedy będzie?
M T Z dojdzie, tak myślę, że dwa tygodnie, jak będą, jak będą większe maszyny.
Nigdy.
Max, odcinek jest.
A to może on po prostu kupimy ten nowy ciągnik i będziemy mieli cztery traktory i będziemy cztery cały czas.
Za dwa tygodnie. Za dwa tygodnie. Myślę, że się dorobimy tego ciągnika za dwa tygodnie. Czyli dzisiaj myślę,
No to ja nie wiem kiedy miał że to kupić.
to mówię, za dwa tygodnie tego ciągnika powinien wtedy być.
Czekaj.
No Max, ty tak generalnie grasz, jedziesz z tej strony, jedziesz z tamtej, szkoda gadać.
Ale że co, on sieje z dwóch stron?
Nie, no najpierw jedziesz z jednej strony, potem przyjeżdża do mnie na drugą stronę, potem jedziesz za mną.
<laughs> Sorry.
A nie sieje tak jak mu wygodnie.
No tak, tylko jeździ z tej strony i z tamtej.
No.
Jak tam? Dos- już jedziesz wysypać to?
No ja już pod skup podjeżdżam, bo to
Ej, dobrze
To fajnie.
górka jest.
nas... Ej, ile się nagrywa już?
No, za cztery minuty będziemy się widzowie żegnali i do Maxa na odcinek będziecie widzowie. <laughs>
Do, do bączka.
Do Bączka, który... O!
Uhuhu.
O! dziesięć tysięcy dostaliśmy.
Panie, poczekaj! Stanął mi ciągnik.
Stanął się.
Panie, stanął mi ciągnik.
<laughs>
<laughs> Nie, nie no dobra. Dobra, Bączek siej. Ostatni przejazd i kończymy ten odcineczek. Przepraszam za, przepraszam za wygłupy Maxa, przeproś.
Stanął mi ciągnik.
Max, przeproś.
Co grasz? Dawaj.
Max, to u ciebie?
Hmm.
Max.
Nie masz nic pieniędzy?
Co?
Nie masz nic pieniędzy?
Kto to wparował do kogoś?
Nie do mnie.
Sam siejesz?
Co?
Sam siejesz?
No multiplayer.
E, jak widzicie, do Maxa, od Maxa tata jest z nami.
Przez internet. Z kim?
Co?
Z kim?
Takimiś losowymi.
Aha.
<laughs> DRAGON, słyszałeś to?
Myślałem, że z tym. Ale...
Co?
DRAGON.
Nie wiem.
DRAGON, jesteś?
O.
Jestem, jestem, ja jadę.
Słyszysz Maxa?
On chyba się po prostu wyłączył sobie mikro.
Siejesz?
No.
A ja słyszę jego mikro. Ja słyszę, jak gada z tatą.
A może zdjął słuchawki.
Może, ja słyszę, jak gada z tatą. Będzie to wszystko na odcinku. Będzie Maxa tata na odcinku. Pozdra...
Wypikasz to, pip zrobisz.
Nie, po co? Ba pozdrawiam serdecznie.
A ten ślad skąd jest?
No to i ja...
Co?
Ten ślad.
Ten?
No, od koła?
Siewnika.
A.
Ja to jest... DRAGON, nie słyszysz tego? DRAGON.
Ja słyszę.
Słyszysz, jak jakiś tata chyba od Maxa?
No.
No to właśnie, to będzie na odcinku. <laughs>
No właśnie wiem, o kim mówisz.
Dobrze. Co mówisz?
Ja, ja ci wiozę zboże w łyżce, podjeżdżaj pod silos.
Po co? Ja?
No ty, bo mam zboże na łyżce, o matko, słup.
Nie szkodzi, właśnie to, właśnie to zboże.
Halo.
Dobrze, to chyba zakończymy odcinek.
Halo, halo, jestem, jestem, jestem już.
Słyszeliśmy twojego tatę, będzie na odcinku.
Poczekaj, poczekaj, tylko chcę dojechać.
Co?
Max, twój tata będzie na odcinku.
Nie, to mój kuzyn był.
Aha, to kuzyn.
Niech to wy...
Leci.
Max, powiedz mu, żeby to wypikał.
Wiesz co, to dzięki za uwagę.
Co?
Do następnego odcinka, narka. Pożegnajcie się.
Ja mam do was jeszcze parafialne ogłoszenia.
Wyjdźcie z ciągnika, o, cześć, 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 ja też jestem.
Panie, tak się powie... O, dobre, dobre, na razie.
No, na.
Fajny masz biust, fajny masz biust.
Dziękuję, do nara, do następnego.